Siemano, siemano, ludziska. Dzisiaj przedstawiam wam moją nową mysz. To jest SteelSeries AEROX 9 Wireless. Kupiłem tą myszkę za własne pieniądze i pokazuję wam unboxing na moim kanale. Tu ma taką fajną graficzkę tej właśnie myszki. Tu mamy bok myszki Aeolus 9 Wireless. Tu mamy specyfikację. I najciekawsze wam powiem, że ta myszka ma 18 CPI. Tu ma właśnie taką, tu jest tył tej myszki. I powiem wam, że Programmable Buttons ma 18 przycisków, 180 godzin możecie poruszać tą myszką. Quantum 2.0 Wireless i Aqua Barrier Protection IP54. Teraz zaczniemy od unboxingu tej właśnie myszki. Tu macie właśnie myszkę tą Aorus 9 Wireless. Właśnie. Oto jest właśnie ta mysz. Tu macie 12 przycisków. Tu macie 13, 14, 15, 16, 17.
Jak widzicie, jest 18 przycisków. Tyk. Tu macie włącznik 2 i 4. Tu macie 2 i 4. Jak możecie zobaczyć. I bluetoothową wersję. I włącznik. Teraz dalej. Co możecie mieć w pudełku? Tu macie instrukcję obsługi tej właśnie myszki. USB typ C, jak widzicie, na typ A. Właśnie, jak widzicie, mamy taki kabel w oplocie. Co dalej? W pudełeczku mamy dongla do komputera i dongle, takie urządzenie, żeby podłączyć tego dongla i kabel, żeby ładować myszeczkę, czyli tego Aorusa 9 Wireless. I to macie właśnie w pudełku złącznie z myszką. Foto-Wideo Team Poland zaprasza do oglądania, komentowania, lajkowania i subskrypcji na tym kanale. Bye!